Dzień dobry. Zaczynamy poniedziałek, Najpierw zaczynamy od śniadanka, czyli o czajniczek, dzbaneczek z wodą. Bardzo fajna sprawa. Polecam dla osób, które mają twardą wodę. Jest tak twarda woda, że nawet trzeba podczas kąpieli później używać jakichś balsamów nawilżających, bo po prostu skóra jest sucha i pęka. Ja to sobie daję radę, ale gorzej z dzieciakami. U nas jest bardzo twarda woda. I dlatego też muszę na przykład, jak mam pielęgnicę, muszę używać zmiękczacza do wody i muszę kontrolować twardość wody, bo jest u nas bardzo twarda. Jest bardzo twarda woda i nie ma lipy. Dobra. Pyk, tu jakąś szklaneczkę, no tutaj, czekaj, pusto, tu trzeba będzie jakoś ogarnąć, panie. O, pan stary kubek jeszcze, o, z kaczorem. Kaczor z achtunkiem na plecach. Pyk, otwieramy, patrzcie, susz afrykański. Nie pytajcie, co to jest, bo i tak wam nie odpowiem na pytanie, bo to jest moja prywatna secret weapon. Wiecie, o co chodzi. Herbatkę może dosypiemy. O, tu taką kupiłem minutkę. No, nie, oczywiście to nie jest lokowanie produktu, żeby nie było, nie? Dobra, zanim zrobimy sobie śniadanie, przydałoby się tutaj... Stara, jedziesz. No.
To zapierdalam.
Nie przeklinaj, bo dzieci oglądają.
No.
No, dobra, ja się zajmę wykładaniem. A tam stara grzebie w śmietniku. Wyjada resztki wczorajsze. Ty stary zboczeńcu. No.
Mógłbyś zrobić żarcie kulinaria.
Najlepiej w piątek był kurier. Mańka nie miała jak zapłacić. Weź zapłać do mnie. No to ja do kuriera stówą, a tam było 50 zł. Nie mam wydać. To nie, dziękuję, do widzenia. Pojechał. Dzisiaj jedzie. Mówię, pojechałem rano do sklepu po chleb. Specjalnie sobie ćwiarę w ziemi trzech króli, że mi kobieta w sklepie wydała, żebym miał jak zapłacić za tą paczkę, bo wziąłem kuriera jechał. Nie, jedzie kurier po drodze, ja mu drogę zajeżdżam. Panie, jak tam, żona odebrała paczkę? No tak, odebrała. Ja mówię, widzisz pan, jak mnie nie było, to i stara pieniądze znalazła, a tak nie ma, to Minio, daj tu, minio. A tak starego nie było, to i stara pieniądze znalazła. No, można, można. No, a tu patrzcie, jaki Zachariusz. I wyjątkowa data, 29. No, piękne czasy.
Miałeś wyciągać, a nie gadać.
Dobra, dobra, dobrze ci idzie, seniorita, seniorita, bambucia, no, bambucia, bambucia.
Dam wam bucza zaraz. Dam wam bucza.
Ja to jestem dobry gość.
Ale za to robisz dla mnie śniadanie. To wyciągnęłam.
Taki wał jak słonia trąbka. No. Zaraz śniadanko zjem, potem biorę się za czyszczenie akwarium. Potem biureczko na końcu, bo najpierw będę musiał wszystko z akwarium rzucić na biurko.
Kiedy przyjedzie ten akwarium?
No, akwarium ma przyjechać między 5 a 10. Skurczysyny mnie tak oszukały, bo było napisane na stronie do 14 dni. Ale tutaj przez tą, no się może czas wydłużyć. Do 21 i maksymalnie wyciągnęli go do 21 dni. Patrzę, czy kwiatek ma mokro. Jakiś taki, ten kwiatek widzicie, tak, Tu pousychał te badyle. No właśnie, panie, jak to wygląda? Tu trzeba ziemi trochę nasypać. O, pyk, pyk, o, dosypiemy ziemi. Tak się kurwa chujowo trzymać. Kurwa, ceno, wyrwałeś się!
Nie bluźnij, bo dzieci oglądają.
Kurwa, ujebałem się cały. Ręcoma i wspólnymi siłami zmywareczka została opróżniona, widzicie? Ręce, które same robią. Ja robię tylko pyk, jak w tych reklamach, wiesz. Wrzucam, robię pyk, otwieram, otwieram i je puściutko.
Teraz zostań.
Jak w tych reklamach w telewizji. Normalnie cud się stał. Panie, cud! Puściutka zmywarka! I zaraz zrobię pyk i chałupa będzie błysk. No, dawaj, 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 dawaj. Zanim tam pójdę, to wysiądzie robię. No idź, idź, idź. Idź, idź, zrób tak, tak wiesz, pyk, pyk, jak w tych reklamach, wiesz.
Jak ci zrobię zaraz pyk!
Wiesz, tak jak w tych reklamach.
Daj!
Robię, pyk, pyk i jest czysto. Dawaj, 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 no.
Na to pyk, pyk, to money, money.
O, ja ci dam money, money! Ty masz tyle nakomikowane, że wiesz. Mnie tutaj doisz jak wampirzyca. No, no. Jak widzicie, odbija staremu. Ja powinienem się w robocie być, no. W robocie powinno być, a teraz 2 tygodnie siedzieć ze starą w domu. Matko Bosko! Ja nie wiem, jak ja dam radę. Będzie ciężko. Nawet drzewa nie mam do połupania, bo brat w sobotę jak się ścisnął, tak wszystko połupał. Ale ja wiem, co zrobię dzisiaj. O, ja wiem, co zrobię. Zaprezentuję wam, co mam dzisiaj do zrobienia. O! Jeszcze jedną rzecz wymyśliłem, którą zrobię. Patrzcie, młoda tam piruety robi, o. Widzę, o. O, stara, swoją dupę widać. Trzeba będzie cenzurę walnąć, o. Te kółeczko sobie wyczyszczę. Patrzcie, widzicie? Wyczyszczę sobie.
Czekaj, Maja, pomału daj.
Można? Można. Lepszy sposób na cebulę, żeby nie płakać, w miarę okno uchylić jakiś cuk powietrza, ale już mnie zaczyna brać. O, na zdrowie. Oj, patrzcie, i tutaj. Młoda pewnie powynosiła wszystkie sztuczce są. No taka kiełbaska. Oczywiście to jest dla mnie i dla córki. Tej najmniejszej. Że nie było, że grubo opierdzieli sam dwie takie kiełbasy. O. Niech się drillują, patrzcie, wiem, że smaka robię. No ale nie ma kebaba, nie ma McDonalda, to trzeba sobie O ty mordę, jak patrzy! Pryska jakimś tłuszczem. O, przekręcamy ładnie. O, pyk, pyk. I niech się drilluje. Zmniejszamy ogień. Zmniejszamy ogień. Jak widzicie, warunki mam zajebiste w domu. Cud miód. Cebulki jeszcze dokroiłem. Idę odstawić kamerkę. Idę. Stara moja się udało. Lata, kruk nad chałupą sobie lata. Taki już jebitny stary. A Mańka... O! Orzeł! Bardziej bym powiedział, jakby co to już jastrząb. Orzeł jest ogromny, a ten kruk to taki, wiecie, no. O, pokazujesz puzzle? Nie, to będziemy... Możesz nam później pomagać, układać się. No. Mańkę się udało. Orzeł, pa, orzeł. No, dobra. Idę sobie zjeść śniadanko, później jak będę coś robił, to wam to po prostu dogram.
Żeby nie było, patrzcie, o. Że to dla młodej kiełbacha poszła, o. A pod stołem odkurzacz eko, patrzcie, o. Jak coś spadnie na podłogę, to od razu jest wciągnięte. A tu starego kiełbaska. Cebullo na bogatości, o. Smakuwa, mordy. Smakuwa, ja wiem, że smaka wam zrobiłem, ale to nie. C'est magnifique. Dobra. Jakby kogoś interesowało, jest kod promocyjny na Pirohicie. Hashtag zostań w domu. Oferuję wam aż 20% rabatu na cały asortyment. Yeah! Nie wiem, czy w tym odcinku, czy w kolejnym będzie akcja zorganizowana przez sklep Pirohit oraz przeze mnie, że kupując race świetlne, czerwone, jakiś procent do tego będzie szedł na fundację, znaczy ogólnie na wyprodukowanie maseczek. Tylko szukałem właśnie teraz firmy, która produkuje, którą można wesprzeć, żeby tych maseczek było po prostu więcej. Akwarium aktualnie wyczyszczone. Tylko źle przyczepiłem filtr i nie chcę mi się teraz ściągać i tego robić. I patrzcie, co wam gotuję. Córa to dzisiaj przychodzi, trzęsie się z radości. A że w Biedronce taki boberek był, to jestem normalnie w szoku, taki drobniutki. Bo normalnie Hortexa był, to ten Hortexa to był taki, wiecie, nie fila safafon. A tu patrzcie, jaki drobniutki, a taki drobny jest najlepszy. Tylko nie wiem, skąd taka piana się wzięła. Nigdy takiej piany nie miałem. No ale dobra. Uwielbiam, uwielbiam bober, a jeszcze trzeba poczekać za 3-4 miesiące na taki świeżutki z krzaczka. No, niby pogoda ładna, fajnie, ale zimno jak cholera. Biurko posprzątałem, akwarium wysprzątałem, stara przyniosła sezak. I tak, idę sobie zaraz Escobarka jeszcze pooglądać. I nie wiem, co dalej będę robił. Mańka tam się bawi z puzzlami, młoda sobie układa puzzle. Druga śpi w pokoju. No, nie wiem, Mańka sobie tu już posortowała, patrzcie. O, pyk, pyk. Sobie to posortowała, taki obrazeczek. Muszę przyznać, że całkiem zacny. Taki obrazek Manhattanu. Manhattan to jest chyba Manhattan. To przykręć gaz. O, i tak padnięty jestem, nie mam. A teraz to błysk, patrzcie, no manią, przecieram, nie ma nic. I chwila fafą, nawet tam między jajkami jest. Good. Nie wiem, jak to będzie dalej. Ja już się zaczynam nudzić w domu, to jest tragedia. Godzina chyba od pierwszej pospałem, leżałem, leżałem, walłem się w komara, spałem. Dostałem właśnie wiadomość, pamiętacie te filmy moje, a że film o tych podpalaniach łąk tutaj? No właśnie. Podpalali, a potem gasili. Dwóch strażaków trafiło do aresztu.
Chyba nie wiem, czy tak mam.
Dzisiaj to nawet straż miejska tu była, no. Jak mówię, tu na moim zadupią straż miejska przyjechała. Chodzili po tych polach, zglądali. A tu faktycznie, że tu jedno pole to się przy drodze zapaliło, bo jak jeżdżę ciężarówkami, to tam kiepiora rzucił i od razu się zapaliło, no.
Bo sąsiad widział, jechał ciężarówką i normalnie kiepiora wystrzelił i zaraz buch, ogień normalnie trzasnął. A tutaj te łąki, co wam nagrywałem we wcześniejszym vlogu, co nawet było akcja strażaków, no to podejrzane było, no, bardzo podejrzane. No ale cóż. Ej, o, stara mi zrobiła na obiad pierogi. Bardziej podgrzała, mamuśka zrobiła pierogi, ona podgrzała. O Jezu, dzisiaj męczyłem się z montowaniem tego odcinka niedzielnego, bo światło wyłączali przez tą dużą wichurę, no. Światło wyłączali. A dzisiaj wieczorem sobie, o, idę odpalić na działeczce kosteczki. Ten Trojan fajnie wypada, bo wypada najtaniej, 45 zł za 19 strzałów 30 mm, a wszędzie wychodzi od 55 plus. Więc wychodzi cenowo super, ale zobaczymy, co będzie w środku, nie? Dobra. Rybki. Jutro mi przyjdzie w ogóle żarcie dla rybek. Dla tych wielkoludów, żeby nie jeździć do kakadu w Auchan, to sobie zamówiłem żarcie. Specjalnie dla nich takie duże, bo to małe co mam, to nie. Widać, ryby nauczone są żreć suche, nie są nauczone jeść mięsiwa. Nigdy. Bo te dwie małe, co ja mam pawiokie, to dżownice, muchy, nawet pierś kurczaczka, aż normalnie piszczą. A te fu, fu, suchutkie. No. No zobaczcie, no pływają z mniejszymi rybami. Przecież ona bez problemu tą rybę by opierdzieliła. Pływają z mniejszymi rybami, nawet z kosiarkami i nie żerają. Z brzankami nie żerają. Po prostu pawiokom idzie wychować. Idzie wychować. Ja miałem kiedyś pawiokie takie, które by normalnie żaby rozrywały. Ja pamiętam, kaczor wrzucał mi te żaby do akwarium, i żaby nie było. No takie miałem pawioki, ale w nocy spać nie dało, bo normalnie aż woda chodziła, aż się gotowała. <coughs> Później miałem pawiokie takie, które dosłownie kupiłem parę neonów, puściłem, bo miałem właśnie pawioki, które od małego były trzymane z innymi rybami. Nie były karmione żywcem, tylko suchą karmą. Kupiłem kiedyś tam chyba neonków, gupików chyba od kogoś. I wpuściłem całą torbę gupików. Wywalone miałem. Da się wychować dużą rybę. Da się wychować dużą rybę i nie tak, że potem o, bo pewnie była najedzona. Nie, bo przez pewien okres mówię, może je przygłodzę. Tak 2 dni nie dawałem jedzenia i może wtedy...
w oczach znikało jej ten brzuszek, a nie pożerała gupików czy tam neonków, już nie pamiętam wtedy. To tak samo są widać przyzwyczajone do suchego, do dużej ilości innych ryb jakichś i nie są agresywne. I plus taki, że można pogłaskać. No ja dzisiaj jak sprzątałem w akwarium, to sobie pogłaskałem ją tak, że tutaj mam sznytkę, mam, no nie widać, ale jak spirytusem mapy myję czy coś, to mam sznytkę. I tu gdzieś jeszcze miałem jakąś sznytkę, bo one mają kolce grzbietowe takie. Uj, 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 nieprzyjemne w dotyku. <laughs> Ale ogólnie ryby bardzo fajne. I tyle. Czekam, aż to akwarium wreszcie przyjedzie. Kurde, no. Już bym sobie tak oporządził. Dobra. Nie będę was już zanudzał rybkami, akwarium i tak. To wolę z rybkami se pogadać, tak jak już na Facebooku było. Wolę z rybkami pogadać, niż pogadać z roślinkami, a potem roślinki będą mi odpowiadać. <laughs> Machony, spal nas, spal! <laughs> Mańce szło układanie, cały dzień siedziała, ale nie miejcie do niej pretensji, bo jedno dziecko jej pomagało, a drugie przeszkadzało. A teraz Mania robi, robi, co ona tu robi? Co robisz dobrego? O, jakieś ciasto, czekaj.
Rogaliki, ale nie wiem.
Udym.
Nie wiem, co mi z tego wyjdzie.
Młoda w końcu siedzi, pokaż jaką ci ojciec dzisiaj fryzurę zrobił.
Co mi się rozwaliło.
O, stary taką fryzurę dzisiaj zrobił, yo. Yo, mama, ja. O, patrzcie, takie rogaliki stara piecze tu.
Nie wiem, co mi z tego wyjdzie.
Jak to nie wiesz, ja o drożdże w Biedronce walczyłem, a ty, o, już, swoim ci odbija i do tego, mączka, drożdżyki, bogactwo dzięciołka w chałupie. O, tu jakieś jajeczka, kur. Z czym będą? To tylko tak mało, to mało po tego. Ja tu więcej ci miejsca zrobię, żebyś więcej mogła ich zrobić, zobacz. A nie takie odstępy kilometrowe. O, pyk, to jakiś taki dziwny rogalik.
No robię, jeszcze mam czas.
O, to jakieś takie na odpierdol bardziej.
No właśnie jakiś taki...
No, teraz to więcej, o niebo więcej będzie, a nie tak 4 rogaliki, pół tacy. 8 rogalików, teraz taca i żryj. A tak wejdzie kurwa 50. No myślicie, że co? Dobrobyt to co?
Tak jak wyjdą.
No, tu zobaczmy co jest. O, ciasteczko. O, ja, prawie jak szarlotka. Kaczor, pozdrawiam cię. A to z czekoladką czy z tym?
Wyjmij.
O, ty. Robimy? Wyglądasz jakbyś gówno lizała.
Eee!
Damn girl. Nudzi się staremu. No, jak upieczę, to wam pokażę, jak wyglądają to. Nie wiem, czy widać, ale śnieg pada. I to dobrze. To się rozpuszcza. Aktualnie jest 0 stopni. A mamy godzinę 18. Głupie przestawienie czasu. Oh damn.
Pachnie. Dasz mi smoczek Oli?
No, co to jest? Jakiś critters.
To jakiś taki...
Zaraz próbujemy.
To twój tak.
Takie.
Jakie? Złe?
Nie, zęby myłem, to bezsmakowe teraz. No.
Ci nie popatrz w środku.
Nie, a, śnieg na węgorza. Widzisz?
No. Dobre.
Może być. Kaczorek, a lubisz chłopców?
Ja?
No.
No pewnie, żaden chłopcom.
<laughs> Ja wiedziałem, że ty lubisz walić chłopców pod ogonki, ty stary zboczeńcu.
Nie, wziąłem te fetysze po tobie.
<laughs>